Witajcie na kanale Po drugiej stronie ulicy. Witam Was ksiądz Damian.
I Piotr?
Dzisiaj znowu w atmosferze wakacyjnej. Ja bez sutanny, Piotrek w Star Warsach. Atmosfera wakacyjna. Dzisiaj chcemy porozmawiać o temacie bardzo wdzięcznym, bardzo pięknym, bardzo cudownym. Dlatego też na początku mogliście zobaczyć, że my też chcieliśmy zadbać trochę o swoje piękno. Nie tylko kobiety dbają o to, żeby wyglądać pięknie i wdzięcznie, ale mężczyzna też musi dbać o siebie, żeby wyglądać jako przystojny, postawny, wspaniały mężczyzna.
Powinien, oczywiście.
Dlatego też do tego też wszystkich panów zachęcamy. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj chcieliśmy zaprosić Was, co prawda nie ma z nami głównych bohaterek dzisiejszego odcinka, czyli pięknych kobiet, ale chcieliśmy Was zaprosić do salonu piękności. Inspiracją będzie książka dominikanina, ojca Tomasza Zamorskiego, Salon Piękności właśnie. Skąd pomysł na ten odcinek? Dlatego, że patrzymy na Pismo Święte jako na księgę mocno patriarchalną.
Mhm. Czyli mówiącą w gruncie rzeczy najwięcej o mężczyznach, tak przynajmniej można odnieść wrażenie. Też może to też wynika z jakiegoś obrazu Kościoła, że Kościół, kapłaństwo jest związane z byciem mężczyzną i nie chcemy tego zmieniać oczywiście, bo taki jest nakaz Pana Jezusa.
Księża.
Tak Pan Jezus to sobie wymyślił i też w Starym Testamencie kapłani byli mężczyznami. Ale też chcemy zaznaczyć pozycję kobiet, które też często może czują się Jakoś pominięte w Piśmie Świętym, czy może pominięte w swojej jakiejś takiej funkcji w Kościele. Chcemy dzisiaj tak sięgnąć do tego, że Pismo Święte też mówi o kobietach i mówi o nich bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, wyjątkowo, cudownie, niesamowicie. Pierwsza kobieta, która się pojawiła na świecie, to Ewa, której imię oznacza matka wszystkich żyjących. To kobieta, dzięki której stworzenie osiągnęło swoją pełnię. Kobieta cudowna, chociaż trochę potem pobłądziła, wiadomo, i Maryja musiała to naprawiać. Ale kobieta wyjątkowa, dlatego że od niej możemy się nauczyć, czym jest kobiecość.
Mhm.
Że kobiecość w swoim pięknie to niesienie też światu dobra, domu, takiego ciepła ogniska domowego także. Ewa to bardzo, bardzo pięknie pokazuje. Samo to biblijne imię, kiedy Adam się do niej zwraca, że ta będzie się zwała, jest taka hebrajska piękna gra słów. Isz, czyli mężczyzna, i Isza, czyli ksiądz Jakub Wujek by powiedział mężyna, czyli niewiasta, kobieta, nie?
Isza. Mężyna. Ale to taki patriarchalny trochę mężyna, od męża.
Ale to właśnie myślę, patriarchalne tak, tylko że rdzeń świadczy o tym, że z jednej strony patriarchalne, że od męża, nie?
Nie wiadomo, chodzi o ten rdzeń. No tak.
Ale z drugiej strony świadczy, że są równi.
Mhm. Ale i kobieta jest dopełnieniem właśnie w takim sensie, że też wyraźnie Pismo Święte tam można szukać jakichś wyjaśnień tych fragmentów stworzenia ogólnie człowieka i tak dalej, ale myślę, że najistotniejsze jest to, że kobieta jest, Ewa jest dopełnieniem tego Adama, że razem właśnie są, można powiedzieć, że to wskazuje też na to, że mężczyzna i kobieta są razem człowiekiem, tak mówiąc niepoprawnie do końca językowo, ale tak istotowo.
Tak. Mężczyzna i kobieta człowiek, a nie tylko mężczyzna, albo tylko kobieta, nie?
Tak. Dokładnie.
To jest pełnia, rzeczywiście. Nawet nie dopełnienie, tylko pełnia, nie? Wtedy w tym wymiarze kobiecości i męskości.
Pełnia, tak, tak.
Można też zarzucić tutaj w tym przypadku, kiedy jest ten fragment o stworzeniu Ewy, że Ewa została stworzona z boku Adama, nie? Z żebra Adama. To znowu, jeśli byśmy tak tym patriarchalizmem pojechali, to można powiedzieć, że no, Ewa jest ta gorsza, bo na końcu, nie? Ale znowu Biblia mówi obrazowo. Z żebra, z tej konkretnej kości. Dlaczego z żebra? No bo żebro najbliżej serca. I to pokazuje też, kim jest kobieta dla mężczyzny. Żebro to kości, które chronią serce.
Mhm.
Więc to jest dla niego nie tylko pomoc, bo też można, nie? Bóg mówi, uczynił mu zatem odpowiednią dla niego pomoc, nie? W domyśle kuchenną, złośliwie powiedzieli. No niekoniecznie właśnie, tylko pomoc w sensie ochronę. W sensie, że ja troszczę się o miłość, o to, żebyś miał dom, o to, żebym była dla ciebie pełnią piękna, pełnią dobra.
Dokładnie. I myślę, że tu właśnie zmierzamy do istoty tego dzisiejszego odcinka, że samo Pismo Święte nigdy nie mówi wprost o jakimś takim patriarchalnym postrzeganiu, o jakimś takim pierwszeństwie mężczyzny i że to kobieta jest jakąś pomocą, co trochę Też jest zrozumiałe, że tak może patrzymy na to przez tradycję żydowską, że w tradycji żydowskiej ogólnie też w kulturze całej, tak, kultura antyczna jakby nie podkreślała praktycznie w ogóle roli kobiety i dopiero chrześcijaństwo jakby odkryło tą kobietę, można powiedzieć, czy albo inaczej no, stwierdziło tą właściwą wartość, tak?
Ja myślę, że to szerzej kultura antyczna nawet, nie? Ja myślę, że wydobyło, nie? To, co już było znane, bo tak powiedzieliśmy właśnie o Księdze Rodzaju.
Tak.
To było znane, tak Pan Bóg to przewidział, tak Pan Bóg to wymyślił.
Tak.
Tylko trzeba było to wydobyć, trzeba było też Pana Jezusa, nie? Żeby to wszystko rzeczywiście nabrało takiej pełni.
Dokładnie. Ale właśnie to było zawsze w tym Piśmie Świętym i dzisiaj warto też mówić o tym, że...
Z całą mocą trzeba podkreślić, nie? Że rola kobiety w Piśmie Świętym zawsze była podkreślana wyjątkowa. Też taka ciekawostka, myślę, że może rozwiniesz bardziej ten wątek. W rodowodzie Pana Jezusa pojawiają się też kobiety, dość o ciekawym życiorysie nawet.
No bo to jest takie ciekawe, bo może mamy takie podejście też do Pana Jezusa i do Jego rodowodu, że ten rodowód miałby być taki nieskazitelny, taki idealny, ale też na przykład no, taką pierwszą rzeczą komuś, kto trochę zna Pismo Święte i historię biblijną, jaką rzuca się w rodowodzie Jezusa, jest to, że w rodowodzie Jezusa jest Batszeba, czyli może nam się kojarzyć z królem Dawidem i z cudzołóstwem, którego dopuścił się król Dawid wraz z Batszebą.
Żeby się swoich przodków nie wstydzić.
Więc jakby jest pytanie, skąd takie osoby są w tym rodowodzie Jezusa, które miałby wskazywać na jakąś właśnie szlachetność, tak byśmy myśleli. I tak samo też pozostałe kobiety, które są w tym rodowodzie, czyli Tamar, Rahab i Rut.
Rut.
To wszystko są osoby, postacie bardzo barwne, myślę. I to jest taką wartością tych postaci i ich życia, że te historie nie mówią, ogólnie tak myślę, Pismo Święte dość uczciwie podchodzi do człowieka, pokazując całość człowieka, nigdy nie pokazując też proroków w jakimś takim tylko dobrym świetle, każdy z nich miał jakąś swoją drogę, miał jakąś swoją wątpliwość. I tak samo też Pismo Święte pokazuje kobiety, ukazując piękno kobiet, też na zasadzie ich całej historii, bo możemy właśnie spojrzeć na Batszebę tylko przez pryzmat tego grzechu, ale cała historia też pomaga odczytać szlachetność i jakąś tam te jej dobre cechy, jeżeli się odpowiednio wczytamy w to, jeżeli nie będziemy patrzeć tylko tak powierzchownie.
I tak ja myślę, że to nie tylko <clears throat> spojrzenie na całokształt, ale też na to, że przez tą słabość, jak one sobie z tą słabością poradziły, że poradziły sobie w ten sposób, że ta słabość okazała się potem w nich siłą.
Mhm.
Nie, one ich zatrzymały, tak jak Tamar, która miała problemy właśnie, żeby znaleźć męża i potomka i tak dalej.
Tak.
Tak jak Rut, która była Moabitką, czyli pochodziła rzeczywiście z narodu, żeby sięgnąć głębiej w Biblię. Dla narodu nie tylko obcego dla Żydów, ale wręcz haniebnego, nie? Bo to trzeba sięgnąć do znowu Starego Testamentu, do historii Lota i jego córek. Odsyłamy, żeby sięgnąć, co to za historia. Ale jak one sobie z tym poradziły, że pokazały przez to, przez swoją siłę, przez swoją kobiecość, przez swoje piękno, przez ten swój hart ducha kobiecego, że na słabości historia się nie kończy.
Mhm.
I Tamar rzeczywiście znalazła się, bo miała nie mieć potomka. Znalazła się w rodowodzie, to znaczy, że miała potomka.
Tak.
Rut straciła męża, nie? A potem znalazła Booza, który był dla niej wybawcą. Booz też prapradziadek króla Dawida. Nie? I tak dalej mogliśmy powiedzieć. A już najbardziej szlachetne przykłady kobiecości dla mnie ulubione to są też, co ciekawe, <clears throat> są trzy księgi w Piśmie Świętym, których bohaterkami głównymi są kobiety.
Mhm. No to też warto zauważyć, bo czasami tego nie dostrzegamy i też może to nie wina liturgii, a po prostu liturgia też czytania w kościele są tak skonstruowane. Oczywiście te księgi występują, może nie jakoś tam bardzo obszernie.
Mhm. No są krótkie, wiadomo, że to też nie.
Też, no to pokazuje jakąś tam konkretną historię i też myślę, że do tego warto sięgnąć do tych ksiąg, bo one są bardzo konkretne, są, można powiedzieć, krótkie jak na Pismo Święte. Też są dosyć jasne w swoim przekazie, od razu, że tak powiem, pokazując to, co jest wartościowe w tym. Myślę, że taką cechą wspólną, tak jak już teraz tutaj z księdzem, ksiądz też wymienił, jest taka wytrwałość. To jest to, co dostrzegamy gdzieś tam na co dzień też w kobietach wokół nas, w matkach, w żonach i tak dalej, że kobieta pomimo przeciwności losu ma taką cechę, no może czasami jest silniejsza, może nawet psychicznie od mężczyzny, że obierając ten swój cel, jest tak w stanie, że tak powiem, przezwyciężyć te wszelkie przeciwności losu. I to jest takie błogosławione, to też pokazuje taką właściwą wiarę, myślę, tych kobiet.
Myślę, że ja się uśmiecham też, myślę, że razem się uśmiechaliśmy, dlatego że wspomniałeś o sile psychicznej, ale też i sile fizycznej.
Mhm.
Mi się przypomina ta anegdota, nie? Że rzeczywiście kobieta nawet jak ma 39 stopni gorączki, to jeszcze jest w stanie zakupy zrobić, do dziecka zajrzeć, obiad ugotować, posprzątać, a facet jak ma 37,1, tak, to...
No to jest tam taka, można powiedzieć, misyjność takie zadaniowość, że kobiety, nie mówię, że są do tego stworzone, ale jednak no, jakoś tak jest, że wiele rzeczy,
Ale ja uważam, że to po prostu też świadczy też o ich wyjątkowości i piękni.
no taki,
Ja za to podziwiam. Moje osobiste takie, przepraszam, takie wtrącenie osobiste, często do narzeczonych też na naukach o tym mówiłem, że
to mi ksiądz nie mówi.
bo nie spotkaliśmy się na tych samych.
Wspomniałem o tym, że Pan Bóg zaszczepił też i w mężczyzny, i w kobiety swoje różne cechy, bo jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo. I mówię do kobiet trochę żartobliwie, ale też i serio, pewną prawdę chciałem przekazać, że jednym z przymiotów Pana Boga jest Jego niepojętość. I mówię, drogie Panie, ten przymiot Pan Bóg wpisał w wasze serce. Dlatego, drodzy Panowie, jeżeli byście chcieli spróbować zrozumieć wasze żony, wasze kobiety, to porzućcie nadzieję, bo ich nie zrozumiecie, dlatego że tak to Pan Bóg wymyślił. Ale to nie jest ujma, to jest piękna cecha. Dlatego rzeczywiście, jak patrzymy na kobiecość, to można rzeczywiście tę kobiecość odkrywać w jej pięknie, w jej wytrwałości, tak jak powiedziałeś, i tak dalej, i tak dalej, przez całe, całe życie. I to jest niesamowite, ta siła kobiety, nie? Nie tylko jeśli chodzi o ten walor fizyczny, zewnętrzny czysto, ale nawet kobiety, które rzeczywiście już są dotknięte, może ze słowo, ale już obarczone ciężarem wieku, naprawdę to piękno z nich emanuje. Potrafi emanować, nie? To jest to siła ta wewnętrzna.
Ogólnie piękno to jest taka, można powiedzieć, dzisiaj zapomniana trochę wartość, nie promowana w żaden sposób gdzieś tam medialnie czy też kulturalnie, bo myślę, że jest trudna do zrozumienia kiedyś.
Mhm. My ją tak
No, jak ktoś, nie wiem, interesuje się sztuką, to jest w stanie powiedzieć, że jakiś obraz jest piękny, ale ładny czy coś.
bardziej byśmy powiedzieli, że ładny dzisiaj niż piękny nawet.
Jakby trochę może nawet się boimy tego słowa, że ono jest takie jakieś głębokie czy takie niedzisiejsze.
Mhm. Mhm.
A warto tego zwracać. I też ksiądz bardzo fajnie powiedział o tym obrazie Boga zaszczepionym właśnie w kobiecie i mężczyźnie. I to jest właśnie to, że Pan Bóg, już też tak obalając do końca ten patriarchalny, można powiedzieć, rys Pisma Świętego, który tak trochę został niesłusznie przyjęty. Tak samo, no wiadomo, Pan Bóg jest ojcem, ale też miłość Pana Boga ma żeńskie cechy, jest też opiekuńcza, też się objawia w różnych takich, można powiedzieć, właśnie żeńskich cechach.
Mhm. Mhm.
I też warto tak patrzeć na całe Pismo Święte przez to i ten Salon Piękności, myślę, że ta nazwa właśnie koresponduje z tym, że kobiety upiększają, tak jak nasze życie dziś, tak samo upiększają tą historię biblijną i całą historię zbawienia. I warto sięgać do tych historii, bo one nadają takiego kolorytu, można powiedzieć, takiego wyrazu temu wszystkiemu.
Tak jak wspomniałeś a propos tego, że ta miłość jest rzeczywiście Boga kobieca i męska też w swoim wymiarze. Jest słynny obraz Rembrandta też, nie? Który to pokazuje, że ten syn marnotrawny, który wraca, no nie?
O tych dłoniach, tak?
Jest ogarnięty przez dłonie ojcowskie, które mają rzeczywiście jedna dłoń jest kobieca, taka delikatna i druga męska, silna, nie? To rzeczywiście w Bogu rzeczywiście to piękno jest i Pan Bóg do tego nas zaprasza, żebyśmy się nie zubażali, tylko rzeczywiście, żebyśmy to piękno, wzajemne piękno, które nas dopełnia, żebyśmy odkrywali, nie? Wspomnieliśmy o księdze Rut, ale jeszcze jest dwie księgi w Piśmie Świętym, których bohaterkami są kobiety, niezwykłe kobiety. Jedna królowa, księga Estery, królowa Estera, niesamowita kobieta o niesamowitej urodzie, odwadze, Pięknie, dobru, naprawdę odsyłamy do tej księgi. To jest postać niesamowita, która jest też typem Maryi, nie? Tak samo jak inna bohaterka, która ma swoją księgę, Judyta. Ta to z kolei nie jeden wojownik by się nie powstydził, nie? Zmierzyć się. Do Judyty odsyłamy, na okładce książki jest słynna scena, dość krwawa. Zachęcamy też, żeby zajrzeć, bliżej się z tym zapoznać. Ale to świadczy o tym, że nie możemy umniejszać, nie możemy patrzeć tylko tak, że ze swojego pułapu, nie? Tylko jeżeli patrzymy, jeżeli chcemy tworzyć zdrowe relacje, nawet w małżeństwie, nie? To nie patrzymy w małżeństwie, czy kto jest ważniejszy, mąż czy żona, nie? Czy teściowa, nie? <laughs> Tylko kto jest ważniejszy? Nikt. Zachęcamy do tego, żeby w tym salonie piękności trochę poobcować, żeby tym pięknem kobiecym się zachwycić i odkrywać nie tylko właśnie w tej tylko zewnętrznej sferze, a żeby odkrywać piękno, nie powierzchowne, ale prawdziwe piękno. Z całego serca do tego zachęcamy, żeby panowie dbajcie o swoje kobiety, dbajcie nie tylko o swoje brody, ale zadbajcie też o to, żeby rzeczywiście wasze kobiety przy was czuły się kochane, doceniane.
Kobiety też dbajcie o siebie, bo też nikt tego za was nie zrobi.
Dokładnie tak. I tym optymistycznym akcentem chcę skończyć, bo w tym wszystkim chodzi o piękno. Dlatego do zobaczenia po drugiej stronie ulicy.
Po drugiej stronie ulicy.
Subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej.
Jeszcze raz?
No, było mówione to?
Nie.
Nie.
Zawsze, zawsze mówimy o tym.
No nie, to powiedzcie dzisiaj też o tym, że...
A może nie, a może wstaw po prostu w tym, że
Może nie.
Co?
lajkujcie, subskrybujcie, wstaw na ekranie.
No tak, no ale jak powiecie, że no nie wiem.
Nie.
Nie?
Nie, wstaw na tym, ale nie, ale wiem, to właśnie takie suche, tylko właśnie daj takie strzałeczkę,
Nie, to ja to zawsze stawiam.
Że jak będzie końcóweczka,
takie jakieś buźki,
No.
to na górze coś daj, takie wiesz, panele na tym, na YouTube.
panele, ale takie daj takie właśnie też odnośniki do tego, żeby w to kliknąć, nie?
No to daję te odnośniki.
No.
No i starczy na razie, tak, no.
Tak.